Witam, ja jestem nowy na YouTubie. Wszystko, co mam powiedzieć, to jest tyle, że jestem nowy na YouTubie i będę nagrywać Fortnite'a. Nie wiem, czy nie od razu zrobić daily. Będę nagrywać codziennie odcinki, ale nie jestem jeszcze pewien. Jak mi się uda, to mój kamerzysta, którego nie ma, ma też swój kanał i jak mi się uda, to dam wam linka w opisie. No to tyle. Widzicie, to będziemy nagrywać Fortnite'a. I będzie też czasem też patrzcie na shorty, bo też shortsy będę też nagrywać. I no to tyle. Dobra, ale jeszcze miałem powiedzieć, że sorry za jakość, bo muszę nagrywać niestety telefonem, bo jeszcze kamery nie mam. Dobra, to... No Fortnite też zbyt dobry nie jestem. Gram długo. No, jak będą jakieś prosy patrzeć na to, to błagam, nie hejtujcie. No. Jesteśmy blisko Spidermanek, to trzeba by z nich nie skorzystać. Jak są, to trzeba brać. Te areny są teraz trochę słabe, bo na arenach Spidermanki mają 20 użyć. Nie wiem, czy będę wam nagrywać, no wiecie, turnieje, bo nie mam 2L-a. Bo jak widzicie, gram na Xboxie. No jak nie wiecie, że gram na Xboxie, to gram na Xboxie. I błagam, nie hejtujcie, że Xbox jest słaby i to wszystko, ale mam Xboxa i się z tego cieszę, bo to jest bardzo dobra konsola. Dobra, typy mnie nie lubią. To ja może lepiej uciekam.
Gdybym miał teama. Fajnie by było. Dobra, lecimy. O, tu jest chyba dobry lucik, nie wiem, bo tu nie latał, ale nie, kiedyś tu byłem i miałem mega dobry lut. O, skrzyneczka. O. Broń od razu, kozak. W ogóle to jest mój pierwszy film na YouTubie i już mam 2 subskrybentów, a nawet go nie wrzuciłem, nie? Dziwne. Sorry, że widzieliście mniej ekranu, ale jest jak jest, wiecie, o co chodzi. Nie ma co mówić, no. Nudy, nudy. I tyle, no. Jakbym miał powiedzieć, co wolę robić, czy grać w Fortnite'a, czy w jakąś inną grę, to bym powiedział, że Fortnite'a. Fortnite jest fajny. Ja tam już długo gram w tą grę. No. W ogóle trochę się stresuję, bo to jest mój pierwszy film. Boję się, że wyjdzie mega źle. Jezu.
No, nie ma żadnego dobrego lootu. Są słabe bronie. Jest słabo ogólnie. Myślę, że na tym film, znaczy na tym kanale kiedyś wleci lifestyle, ale nie jestem pewien. No tutaj chyba nikogo nie było jeszcze. No nie było, o Jezu. Ale mi schodzi ten ekran. W ogóle... No, już to mówiłem, ale mega się stresuję, to jest złe. Pierwszy film na YouTube. Ja już miałem dawno temu nagrać ten film, ale nie było czasu, szkoła i te inne. I tak to jest. O, co to jest? Jezu, beczka, już myślałam, że to jest kolejna skrzynka. A nie, to jest jednak nie beczka. Jednak to były wędki. Lucik dokładnie taki sam jak był. Tilted najprawdopodobniej będą znikać. Przynajmniej.
Dobra. Przynajmniej nie wiem, czy, znaczy na pewno znacie, ale jak ktoś nie zna, to od Rafy się dowie, od Rafy tego, nie wiem, czego znacie, on już długo jest na YouTubie i oglądam go od dosłownie początku. I on właśnie mówił, że niby tiltedy będą znikać. O, typek. Oj! Ale spamer! Dobra, na dzisiaj to na tyle. Więc nara.